Nad Europą zapadła noc, która nie miała prawa być zwykła. Noc, w której powietrze gęstniało od niewypowiedzianych słów i niewypowiedzianych gróźb. Nad Sekwaną, nad Wisłą, nad Sprewą, nad Tybrem, wszędzie to samo. Ciężkie, wilgotne powietrze, jakby sam kontynent wstrzymywał oddech, jakby przeczuwano, że coś nieodwracalnego właśnie się zaczyna. W Paryżu, w Pałacu Elizejskim złocone lampy odbijały się w parkietach, a Emmanuel Macron chodził powoli po swoim gabinecie z kieliszkiem burgunda w dłoni. Na biurku leżał dokument, który sam napisał, sam poprawiał, sam podpisał. Krótki, elegancki, precyzyjny, jak sztylet owinięty w aksamit. Francja w imieniu historycznego rdzenia Europy i kluczowych partnerów stawia Polsce ultimatum. Wycofać weto w pakiecie Fit for fifty-five, uznać całkowity prymat prawa unijnego nad polską konstytucją, przeprosić publicznie za dewastację praworządności, otworzyć rynek energetyczny na nowe regulacje, które od miesięcy przygotowywano w Paryżu i Berlinie, zgodzić się na wspólny dług i wspólną armię na warunkach Paryża. W zamian łaskawe pozostawienie przy stole. W razie odmowy wniosek o całkowite zawieszenie praw członkowskich, nie tylko głosu, ale funduszy, reprezentacji, dostępu do jednolitego rynku. Termin świt za dwa dni. Macron postawił kieliszek, spojrzał w ciemne okno na ogród Tuileries i pozwolił sobie na ten charakterystyczny, ledwo widoczny uśmiech człowieka, który wie, że historia stoi po jego stronie. On nie żądał. On przywracał porządek. Tak przynajmniej tłumaczył sobie i swoim doradcom, którzy kiwali głowami z mieszaniną podziwu i strachu. W tym samym czasie Warszawa spała niespokojnie. Nad miastem wisiała mgła, która tłumiła światła latarni, a pałac prezydencki stał jak samotna twierdza w morzu ciemności. W środku, na drugim piętrze, w gabinecie z ciężkimi dębowymi drzwiami, paliła się tylko jedna lampa. Karol Nawrocki siedział przy wielkim stole pokrytym mapami Europy, wydrukami traktatów, notatkami pisanymi ołówkiem. Przed nim leżał wydruk maila z Paryża. Czytał go już po raz szósty, wolno, jakby każde słowo chciał wyryć w pamięci. Nie drgnęła mu powieka, nie zacisnął pięści. W jego oczach nie było gniewu, była tylko absolutna, lodowata jasność człowieka, który właśnie zrozumiał, że ktoś popełnił błąd tak wielki, że nie da się go już cofnąć. Wstał, podszedł do okna, oparł dłonie o parapet i spojrzał na czarną, spokojną Wisłę.
W głowie miał jedno zdanie, które powtarzał mu dziadek w dzieciństwie, siedząc przy piecu w podkarpackiej chacie. Jak ktoś chce cię złamać, znaczy, że już się ciebie boi. Francja się przestraszyła. Nie Polski jako kraju, nie Nawrockiego jako prezydenta, przestraszyła się Polski, która przestała się bać. Rozkazał. Absolutna cisza. Żadnego komentarza, żadnego dementi, żadnego telefonu, żadnej odpowiedzi. Niech myślą, że się wahamy, niech myślą, że się boimy, niech myślą, że wygrali. I Europa zamarła. Przez następne czterdzieści kilka godzin kontynent żył w próżni, w której nie było już powietrza. Media oszalały. Agencje podawały sprzeczne informacje co pół godziny. Z Brukseli płynęły przecieki, że Warszawa już negocjuje w sekrecie, z Paryża, że Polska poprosiła o spotkanie w cztery oczy, z Berlina, że decyzja zapadła i będzie ogłoszona jutro rano. W redakcjach Politico, Le Monde, Frankfurter Allgemeine, La Repubblica wszyscy siedzieli przy biurkach całą noc, odświeżając skrzynki, dzwoniąc do źródeł, które milczały. W Budapeszcie Viktor Orban chodził po swoim gabinecie w Buda Castle i klął po węgiersku. W Bratysławie Robert Fico dzwonił co kilka godzin. Trzymacie się? Powiedzcie słowo, a my wetujemy wszystko. W Pradze Petr Fiala kazał przygotować trzy warianty oświadczeń. W Bukareszcie prezydent Johannis zwołał naradę kryzysową. W Zagrzebiu Plenković chodził po korytarzach i powtarzał: jeśli Polska upadnie, następna będzie Chorwacja. W Rzymie Giorgia Meloni milczała publicznie, ale prywatnie mówiła swoim ludziom: to jest nasz moment, albo teraz, albo nigdy. W Sztokholmie, Helsinkach, Rydze zimne milczenie. Nikt nie chciał być pierwszy, który poprze Francję, ale nikt też nie chciał być pierwszy, który stanie po stronie Warszawy. W Brukseli korytarze Komisji Europejskiej huczały od szeptów, urzędnicy chodzili z oczami czerwonymi od kawy i braku snu, a w sali prasowej dziennikarze spali na krzesłach, czekając na jakikolwiek sygnał. A z Warszawy nic, zero. Cisza tak głęboka, że zaczynała boleć. Cisza, która w polityce jest najgłośniejszym krzykiem. W Pałacu Prezydenckim nie gasło światło przez całą noc i cały następny dzień. Korytarze pełne były cieni, kroków, szeptów. Profesor Marek Nowicki, najlepszy konstytucjonalista w kraju, rozkładał na stole traktaty jak chirurg narzędzia, artykuł po artykule, paragraf po paragrafie, precedens po precedensie.
Minister Anna Kowalska łączyła się szyfrowanymi liniami z ambasadami w Budapeszcie, Bukareszcie, Lublanie, Zagrzebiu, Sofii. Szef kancelarii odbierał telefony z Londynu, Waszyngtonu, Tel Awiwu, Seulu. Wszyscy chcieli wiedzieć najpierw. A odpowiedź była zawsze ta sama: nic się nie dzieje. I właśnie ta cisza stawała się bronią ostrzejszą niż jakikolwiek komunikat. Macron w Paryżu zaczął się denerwować. Najpierw dyskretnie pytał doradców, czy na pewno nie ma żadnej reakcji. Potem mniej dyskretnie dzwonił do Berlina, do Madrytu, do Hagi, potem już otwarcie chodził po gabinecie i powtarzał: dlaczego nie odpowiadają, to nienaturalne, co oni knują. Po raz pierwszy od lat poczuł, że traci kontrolę nad narracją, że gra toczy się nie według jego reguł. Drugi dzień ciszy był już nie do zniesienia. Europejskie giełdy zaczęły spadać. Nikt nie wiedział, co będzie z funduszami spójności, z rynkiem energii, z Nord Stream dwa, z całym delikatnym układem. W Brukseli przewodniczący Rady dzwonił do wszystkich stolic po kolei, prosząc o wskazówki. W Paryżu Macron zwołał naradę kryzysową o północy. Doradcy byli bladzi. Może trzeba było inaczej sformułować, bomb, zaczął jeden. Nie, uciął Macron, to oni powinni byli odpowiedzieć. Ale w jego głosie już brzmiała nuta niepewności. Trzeciego dnia o świcie czarny konwój ruszył na lotnisko Chopina. Karol Nawrocki wsiadł do samolotu bez słowa. Tylko spojrzenie w stronę kamer, tak zimne, że niektórzy dziennikarze odruchowo cofnęli się o krok. Samolot wzniósł się w szare niebo, a Europa wstrzymała oddech po raz ostatni. Bruksela była w stanie wojny. Dookoła gmachu Rady Europejskiej stały kordony policji, nad dachami krążyły drony, na ulicach kłębiły się tłumy dziennikarzy z całego świata. Macron przyjechał pierwszy. Wysiadł z limuzyny w czarnym płaszczu, poprawił krawat, uśmiechnął się do kamer i powiedział jedno zdanie, które obiegło świat w kilka sekund. Europa potrzebuje dyscypliny i jedności. Wszyscy wiedzieli, do kogo pije. Nawrocki przyjechał później. Wysiadł z samochodu powoli, bez pośpiechu. Spojrzał prosto w obiektywy i rzucił cicho, ale tak, że usłyszały miliony. Polska nie przyjechała się kłaniać, przyjechała przypomnieć, kim jest. I zniknął w środku. W sali obrad panowała cisza grobowa. Przy wielkim okrągłym stole zasiadło dwudziestu siedmiu przywódców, flagi, mikrofony, kamery transmisyjne. Macron siedział naprzeciwko Nawrockiego, otoczony kanclerzem Niemiec i przewodniczącym Rady. Twarz miał spokojną, ale oczy błyszczały triumfem. Myślał, że wygrał bez walki. Obrady toczyły się leniwie. Klimat, migracje, gospodarka. A potem przyszedł punkt inne sprawy.
Macron wstał pierwszy. Mówił długo, piękną francuszczyzną o wartościach, o solidarności, o odpowiedzialności. Mówił o pewnym państwie, które od miesięcy blokuje decyzje reszty. Mówił o konieczności podjęcia trudnych, ale niezbędnych kroków. I na koniec postawił wniosek formalny. Uruchomienie procedury całkowitego zawieszenia praw Polski w Unii Europejskiej, głosu, funduszy, reprezentacji. W sali zapanowała cisza tak głęboka, że słychać było szum klimatyzacji. Wtedy wstał Nawrocki. Nie spieszył się. Poprawił mikrofon, spojrzał najpierw na Macrona, potem powoli powiódł wzrokiem po całej sali i zaczął mówić głosem cichym, ale tak czystym i ostrym, że przecinał powietrze jak szkło. Szanowni Państwo, trzy noce temu otrzymałem list z Pałacu Elizejskiego. List podpisany przez prezydenta Republiki Francuskiej. List, w którym Francja stawia Polsce ultimatum, w którym grozi nam zawieszeniem praw, funduszy, głosu, w którym żąda, byśmy uznali się za państwo niższej kategorii. Pozwólcie, że przeczytam fragment dosłownie. I przeczytał. Cały. Od nagłówka po podpis. Z datą, z pieczęcią, z każdym żądaniem. W sali najpierw zapanowała cisza absolutna, potem szept, potem szmer, który przeszedł w burzę. Macron zerwał się z miejsca, blady jak papier, oczy szeroko otwarte. To niedopuszczalne, to naruszenie wszelkich zasad dyplomacji, to szantaż. Krzyknął, głos mu się łamał. Nawrocki nawet nie drgnął. Spojrzał na niego spokojnie i przeszedł na francuski, tak czysty, literacki, że paryscy dyplomaci zadrżeli. Monsieur le Président, la France a l'habitude de donner des leçons au monde entier depuis des siècles. Elle a eu des colonies, des protectorats, des missions civilisatrices. Elle a toujours parlé avec le même ton de supériorité douce, presque paternelle. Mais ce temps est révolu. La Pologne n'est pas une colonie, ni allemande, ni russe, ni française. Nous avons survécu aux partitions, aux deux guerres mondiales, à cinquante ans de joug soviétique, à tout ce que l'histoire nous a jeté à la figure avec une cruauté que peu de nations ont connue. Nous avons survécu à des ennemis bien plus puissants que la France d'aujourd'hui. Nous avons survécu à Hitler, à Staline, à tous ceux qui myśleli, że mogą nas wymazać z mapy. Nous survivrons aussi à votre arrogance et à vos ultimatums. Zapadła cisza tak ciężka, że można ją było kroić nożem, a potem wstał Orban i zaczął klaskać. Powoli, mocno, z całych sił. Potem premier Czech, potem Słowacji, potem Chorwacji, Rumunii, Bułgarii, Słowenii. Po chwili klaskała połowa sali. Niegrzecznie, nie z obowiązku, z uznania, z ulgą, z wściekłości, która wreszcie znalazła ujście.
Klaskali przywódcy krajów, które przez dekady były traktowane jak biedni krewni. Klaskali ludzie, którzy nagle poczuli, że mają głos. Macron siedział jak skamieniały. Jego świat właśnie runął w ciągu kilku minut. Twarz miał szarą, oczy puste. Wstał, chciał coś powiedzieć, ale głos uwiązł mu w gardle. Wyszedł z sali bez słowa. Kamery złapały go na korytarzu. Szedł szybko, otoczony doradcami, którzy próbowali go osłonić przed fleszami. Nawrocki usiadł, spokojnie. Jakby nic się nie stało, ale wszystko się stało. Wieczorem Europa wyglądała już inaczej. W Warszawie ludzie wychodzili na ulice spontanicznie. Tysiące, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy. Na Placu Zamkowym, na krakowskim Przedmieściu, na rondzie Dmowskiego morze biało-czerwonych flag, łez, okrzyków, śpiewu. Nie było rozkazów, nie było organizacji, to była eksplozja godności, która przez lata była duszona. W Pradze na placu Wacława zebrały się dziesiątki tysięcy ludzi z polskimi i czeskimi flagami. W Budapeszcie nad Dunajem to samo. W Bukareszcie, Zagrzebiu, Sofii ludzie wychodzili na ulicę, jakby ktoś wreszcie powiedział głośno to, co wszyscy czuli od lat. W Paryżu bramy Pałacu Elizejskiego były zamknięte. Macron odwołał wszystkie spotkania. Siedział w gabinecie sam, z kieliszkiem, którego nie dokończył. W Berlinie kanclerz przez cały dzień nie wydał żadnego oświadczenia. W Brukseli urzędnicy chodzili jak duchy, nikt nie wiedział, co pisać, co mówić, co myśleć. Przewodniczący Rady próbował ratować sytuację, zwoływał narady, ale wszyscy wiedzieli, że gra się skończyła. Przez kolejne tygodnie i miesiące kontynent nie mógł się otrząsnąć. Powstała nowa oś, od Bałtyku po Adriatyk i Morze Czarne. Warszawa, Budapeszt, Praga, Bratysława, Bukareszt, Zagrzeb, Sofia, Lublana. Kraje, które przez dekady były traktowane jak peryferia, nagle odkryły, że mają głos i że ten głos może być decydujący. W Brukseli zaczęto mówić o Intermarium dwa zero, o nowej równowadze, o końcu dominacji starego rdzenia. W Paryżu Macron próbował ratować twarz. Mówił o nieporozumieniu, o potrzebie dialogu, o wspólnej Europie, ale wszyscy wiedzieli, że przegrał. Nie politycznie. Przegrał symbolicznie. Przegrał moralnie. Jego ultimatum nie tylko nie złamało Polski, ono złamało mit Francji jako niekwestionowanego arbitra Europy. Złamało mit, że można jeszcze rozkazywać krajom, które przetrwały piekło dwudziestego wieku.
A w Warszawie wiele tygodni później, późną marcową nocą, Karol Nawrocki stał przy oknie Pałacu Prezydenckiego i patrzył na miasto, które płonęło światłami jak w największe święto. Na biurku leżał stary, pożółkły cytat Piłsudskiego, który ktoś zostawił mu anonimowo. Być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo. Uśmiechnął się pierwszy raz od bardzo dawna, cicho, prawie niedostrzegalnie. Europa właśnie weszła w nową epokę. Nie dlatego, że zmieniły się traktaty, nie dlatego, że ktoś wygrał wybory. Zmieniła się dlatego, że jeden naród w kluczowym momencie odmówił uklęknięcia. I to wystarczyło, by runął stary porządek, by pękło ultimatum, by pękł świat, w którym wielcy mogli bezkarnie rozkazywać małym. Marzec dwa tysiące dwudziestego piątego roku przeszedł do historii jako moment, w którym Polska przypomniała Europie, że wolność nie jest przywilejem udzielanym przez Paryż czy Berlin. Wolność jest prawem i gdy ktoś próbuje cię złamać, czasem wystarczy stanąć prosto i nie ugiąć karku. Wtedy pęka nie tylko papier z pieczęcią republiki, pęka cały stary świat i rodzi się nowy.